Czy wiesz, że każdego ranka twoje serce wkracza w strefę zagrożenia? Statystyki są nieubłagane, większość udarów i zawałów serca zdarza się właśnie między szóstą a dziesiątą rano. Budzisz się, czujesz się dobrze, ale wewnątrz twojego ciała ciśnienie krwi cicho i gwałtownie rośnie. Lekarze nazywają to porannym skokiem. Zapewne bierzesz już leki i pilnujesz soli w diecie. Ale co, jeśli to nie wystarczy, by ochronić cię w tych krytycznych godzinach? A co, gdybym ci powiedział, że twoje ciało posiada naturalny hamulec bezpieczeństwa przeciwko nadciśnieniu, mechanizm, o którym lekarze rzadko mają czas wspomnieć podczas dziesięciominutowej wizyty? Dziś nie będę mówił o niemożliwych dietach. Dziś zdradzę ci trzy specyficzne ćwiczenia, które działają jak uniwersalny klucz do twoich tętnic. Połączymy mądrość starożytnej medycyny z najnowszymi odkryciami nauki o sporcie. Pokażę ci technikę Shuai Shou, by odblokować energię, przysiad przy ścianie, który w ostatnich badaniach okazał się skuteczniejszy niż niektóre farmaceutyki, oraz sekretny punkt akupresury na stopach, który uspokaja serce w kilka sekund. Możesz je wykonywać w piżamie, bez sprzętu i bez wysiłku. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat i chcesz obniżyć ciśnienie przed śniadaniem, uważaj. To, czego nauczysz się w ciągu najbliższych minut, może dosłownie uratować ci życie. Zacznijmy. Aby pokonać wroga, musisz go najpierw zrozumieć. Kiedy śpisz, twoje ciśnienie spada, by organizm mógł odpocząć, ale tuż po przebudzeniu ciało uwalnia nagły wyrzut hormonów, takich jak adrenalina i kortyzol, by postawić cię na nogi. Problem polega na tym, że po sześćdziesiątce nasze tętnice są sztywniejsze. Wyobraź sobie gwałtowne odkręcenie strażackiego węża wewnątrz zardzewiałej rury. To nagłe ciśnienie uderza gwałtownie w ściany twoich naczyń krwionośnych. To właśnie nazywamy porannym skokiem. Dlatego poranki są najbardziej krytycznym momentem dla udarów. To nie twoja wina, to biologia. Ale teraz nauczymy się, jak złagodzić to uderzenie. Skoro rozumiemy już niebezpieczeństwo, przejdźmy do rozwiązania. Pierwsze ćwiczenie, którego chcę cię nauczyć, wywodzi się ze starożytnej medycyny wschodu, ale jego skuteczność to czysta biomechanika. Nazywa się Shuai Shou, co tłumaczy się dosłownie jako kołyszące ręce lub fale dłońmi. Może ci się wydawać, to zbyt proste, by działało, ale nie daj się zwieść. Czasami najgłębsze rozwiązania są najprostsze. Ten ruch był używany przez wieki przez mistrzów qigong do regulowania tego, co nazywają przepływem energii, a co nowoczesna medycyna określa mianem krążenia obwodowego. Dlaczego działa to akurat na ciśnienie krwi? Pomyśl o swoim ciele jako systemie hydraulicznym. Kiedy budzisz się spięty, krew gromadzi się w centrum ciała i w głowie, zwiększając ciśnienie w sercu i mózgu. Twoje dłonie i stopy są zazwyczaj zimne po przebudzeniu, prawda? To oznacza, że naczynia krwionośne w kończynach są skurczone. Shuai Shou działa jak delikatna pompa hydrauliczna.
Wykonując ten rytmiczny ruch wahadłowy, zmuszasz krew do podróży aż do czubków palców i z powrotem. To robi dwie wspaniałe rzeczy. Po pierwsze, odciąża serce. Otwierając przepływ do kończyn, serce nie musi już pompować z taką siłą przeciwko oporowi zamkniętych tętnic. Ciśnienie spada naturalnie. Po drugie, uspokaja układ nerwowy. Powtarzalny i łagodny rytm wysyła bezpośredni sygnał do mózgu, by wyłączyć alarm stresowy, układ współczulny i aktywować tryb relaksu, układ przywspółczulny. Marek, siedemdziesięciodwuletni subskrybent z Krakowa, napisał do mnie kilka miesięcy temu. Budził się codziennie z szumem w uszach i ciśnieniem sto pięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt pięć. Jego lekarz był zaniepokojony. Zasugerowałem mu, by przed wypiciem kawy poświęcił dziesięć minut na to kołysanie. Na początku Marek czuł się głupio, machając rękami w salonie, ale trzeciego dnia zauważył coś dziwnego. Jego dłonie, zawsze zimne rano, zaczęły odczuwać ciepłe mrowienie. Po tygodniu szum w uszach zniknął. Na kolejnej wizycie kontrolnej jego poranne ciśnienie spadło do stu trzydziestu pięciu na osiemdziesiąt pięć. To nie była magia, to było krążenie. Jak wykonać to poprawnie krok po kroku? Nie potrzebujesz stroju sportowego, możesz to robić w piżamie. Postawa, stań prosto ze stopami rozstawionymi na szerokość barków. Poczuj stabilny grunt pod stopami. Ramiona, pozwól im opaść wzdłuż boków, całkowicie bezwładnie, zrelaksowane. Ruch polega na kołysaniu ramionami w przód i w tył. Klucz jest taki, nie używaj siły. Wyobraź sobie, że twoje ramiona to wahadła. Zabierz je do tyłu z małym impulsem i pozwól im opaść do przodu dzięki samej grawitacji. Kolana, tutaj tkwi sekret. Za każdym razem, gdy twoje ramiona opadają, ugnij bardzo delikatnie kolana. To miękkie odbicie, prawie niezauważalne. Pomaga to pompować krew z nóg w górę. Umysł, podczas wykonywania licz swoje wahnięcia. Raz, dwa, trzy. Spróbuj dojść do stu powtórzeń. Zajmie ci to około dwóch lub trzech minut. Powinieneś czuć się zrelaksowany, nigdy zmęczony. Jeśli czujesz ból w barku, nie unoś rąk tak wysoko. Jeśli zakręci ci się w głowie, usiądź natychmiast. Twoje ciało się dostosowuje. Zanim przejdziemy do następnego ćwiczenia, mam do ciebie ważną prośbę. Ten ruch nic nie kosztuje i możesz go wykonać już dziś. Zrób mi przysługę, zatrzymaj ten tekst na sekundę, wstań, jeśli możesz, i zrób tylko dziesięć próbnych wahnięć teraz. Poczuj, jak rozluźniają się twoje barki. Zrobiłeś to? Zauważyłeś, jak uwalnia się napięcie z karku? Jeśli zobowiązujesz się spróbować tego jutro rano, pomyśl w duchu, podejmuję wyzwanie. Chcę wiedzieć, ilu z nas jest zdecydowanych poprawić swoje zdrowie dzisiaj.
Jeśli poprzednie ćwiczenie było klejnotem medycyny tradycyjnej, to co opowiem teraz, jest najważniejszym odkryciem medycyny sportowej ostatniej dekady. To serce naszego dzisiejszego spotkania, więc proszę o pełną uwagę. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku opublikowano obszerne badanie w prestiżowym British Journal of Sports Medicine. Naukowcy porównali wszystko: bieganie, chodzenie, ciężary, pływanie. I wiesz, co odkryli? Ćwiczeniem numer jeden, najskuteczniejszym ze wszystkich w obniżaniu ciśnienia krwi, nie jest bieganie aż do utraty tchu. Są to ćwiczenia izometryczne. A królem tych ćwiczeń jest przysiad przy ścianie. Może myślisz, jak to możliwe, że stanie w miejscu jest lepsze niż ruch? Wydaje się to paradoksem, ale ma fascynujące wyjaśnienie, o którym twój lekarz być może nie wspomniał z braku czasu. Sekret tlenku azotu. Wyobraź sobie, że twoje tętnice to węże ogrodowe. Z wiekiem stają się sztywne, a woda twoja krew musi przepływać pod dużym ciśnieniem. Kiedy robisz statyczny przysiad przy ścianie, duże mięśnie twoich nóg napinają się bez ruchu. To napięcie tymczasowo ściska naczynia krwionośne, ograniczając przepływ. To jak lekkie nadepnięcie na wąż, ale tu zaczyna się magia. W momencie, gdy wstajesz i rozluźniasz mięśnie, następuje powódź. Krew wraca gwałtownie, a ta siła ścinająca zmusza ścianę twoich tętnic do uwolnienia cudownego gazu zwanego tlenkiem azotu. Ten gaz to najpotężniejszy naturalny środek rozszerzający naczynia, jaki istnieje. Daje natychmiastowy rozkaz twoim tętnicom: rozluźnijcie się i otwórzcie. A kiedy tętnice się otwierają, ciśnienie spada. To czysta mechanika. Jak to zrobić bez uszkadzania kolan? Wersja dla osób po sześćdziesięciu roku życia. Wiem, że wielu z was boi się o swoje stawy. Nie martwcie się. Nie trzeba schodzić do samej podłogi jak olimpijczyk. Postawa, znajdź gładką ścianę, oprzyj o nią plecy płasko. Stopy, wysuń stopy kilka kroków do przodu. Rozstaw je na szerokość bioder. Ruch, zsuń plecy w dół bardzo powoli. Uwaga, nie musisz, aby twoje uda były równoległe do podłogi. Zejdź tylko trochę, jakbyś siadał na niewidzialnym wysokim stołku barowym. Gdy tylko poczujesz, że twoje uda zaczynają pracować i robią się nieco twarde, zatrzymaj się tam. Oddech, utrzymaj tę pozycję. Najważniejsze, nie wstrzymuj oddechu. Oddychaj powoli i głęboko. Jeśli wstrzymasz powietrze, ciśnienie wzrośnie. Jeśli oddychasz, ciśnienie spada. Idealny protokół to dwie minuty ćwiczenia, dwie minuty odpoczynku. Powtórz cztery razy. Możesz to robić, oglądając swój ulubiony program w telewizji. Pozwól, że opowiem Ci o Ryszardzie, emerycie z Warszawy, lat sześćdziesięciu ośmiu. Ryszard nienawidził wychodzić na spacery w zimnie.
Jego ciśnienie utknęło na poziomie stu sześćdziesięciu na dziewięćdziesiąt pięć pomimo leków. Zaczął robić to w korytarzu swojego domu. Na początku wytrzymywał tylko trzydzieści sekund. Stopniowo doszedł do dwóch minut. W ciągu miesiąca jego wyniki spadły do stu trzydziestu pięciu na osiemdziesiąt pięć. Jego kardiolog nie mógł w to uwierzyć, dopóki Ryszard nie zdradził mu sekretu. Przyjacielu, przyjaciółko, ta informacja jest na wagę złota i może ratować życie. Miliony starszych osób biorą coraz więcej tabletek, kiedy mogłyby pomóc sobie tym prostym gestem przy ścianie. Mówiliśmy o ruchu ciała z Shuai Shou i o sile statycznej z przysiadem przy ścianie. Ale bądźmy szczerzy, są dni, kiedy po prostu nie masz siły. Są poranki, kiedy ból artretyczny cię hamuje, albo dni, kiedy siedzisz w poczekalni zdenerwowany i nie możesz robić przysiadów na oczach wszystkich. Co wtedy robisz? Godzisz się na to, że ciśnienie rośnie z niepokoju? Nie, tutaj wkracza nasze trzecie narzędzie. To technika, którą masz zawsze przy sobie, niewidoczna dla innych, ale niesamowicie potężna dla twojego układu nerwowego. Porozmawiamy o akupresurze, a konkretnie o punkcie znanym w tradycyjnej medycynie chińskiej jako Taichong lub wątroba trzy, L R trzy. Może jesteś sceptyczny, rozumiem to doskonale. Przez lata zachodnia medycyna patrzyła podejrzliwie na akupunkturę, ale dziś neurolodzy i kardiolodzy zaczynają rozumieć, dlaczego to działa. To nie magia, to neurologia. Autostrada informacji od stóp do głów. Aby to zrozumieć, wyobraź sobie, że twoje ciało to miasto pełne dróg. Kiedy masz wysokie ciśnienie, zwłaszcza to spowodowane stresem lub lękiem, to tak, jakby w twojej głowie i klatce piersiowej powstał ogromny korek uliczny. Jest tam za dużo energii, za dużo krwi i za dużo nagromadzonego napięcia. Punkt Taichong działa jak zawór spustowy. Stymulując ten konkretny nerw w stopie, wysyłasz sygnał elektryczny, który biegnie przez nogę, w górę kręgosłupa i dociera bezpośrednio do mózgu. Wiadomość, którą niesie, jest prosta i pilna. Wyłącz silnik. Zrelaksuj się. W terminach medycznych stymulacja tego punktu pomaga przełączyć twój układ nerwowy z trybu współczulnego, walka, ucieczka, stres, wysokie ciśnienie, na tryb przywspółczulny, odpoczynek, trawienie, spokój. To jak posiadanie włącznika światła dla twojego niepokoju. Gdzie dokładnie jest ten magiczny przycisk? Precyzja jest tu kluczowa. Chcę, żebyś poszukał go ze mną teraz, nawet jeśli masz buty, choć lepiej robić to boso. Spójrz na swoją stopę, prawą lub lewą. Obie działają, choć zalecamy masowanie obu. Zlokalizuj duży palec i drugi palec. Umieść palec wskazujący w przestrzeni między tymi dwoma palcami. Teraz przesuń palec do tyłu, w górę podbicia stopy. Podążaj bruzdą między kośćmi śródstopia.
Zatrzymasz się naturalnie w zagłębieniu, tuż przed miejscem, gdzie dwie kości łączą się w kształt litery V. Tam, w tym miękkim dołku, znajduje się punkt Taichong. Jak go naciskać poprawnie? Technika słodkiego bólu. Wielu popełnia błąd, głaszcząc to miejsce. To nie działa. Albo naciskają tak mocno, że robią sobie krzywdę. To też nie działa. Musisz zastosować mocny i stały nacisk. Użyj kciuka. Naciśnij w dół. Powinieneś poczuć bardzo specyficzne wrażenie, mieszankę ciężkości, lekkiego tępego bólu i ulgi. Eksperci nazywają to słodkim bólem. Jeśli nic nie czujesz, nie jesteś we właściwym punkcie lub nie naciskasz wystarczająco mocno. Rutyna trzy minut. Siedząc rano na brzegu łóżka lub na kanapie, załóż jedną nogę na drugą, by wygodnie dosięgnąć stopy. Znajdź punkt. Naciskaj mocno przez pięć sekund. Podczas naciskania wypuść całe powietrze z płuc. Zwolnij nacisk na trzy sekundy, biorąc wdech. Powtarzaj ten cykl przez dwie lub trzy minuty na każdej stopie. Pozwól, że opowiem Ci historię, która ilustruje moc tego punktu. Krystyna, siedemdziesięcioczteroletnia kobieta z Wrocławia, miała bardzo powszechny problem. W domu jej ciśnienie było w normie, ale gdy tylko przekraczała próg gabinetu lekarskiego, skakało do stu siedemdziesięciu na sto. Lekarze chcieli dawać jej więcej leków, ale ona wiedziała, że to nerwy. To tak zwane nadciśnienie białego fartucha. Nauczyłem ją używać punktu Taichong. Następnym razem, gdy poszła do lekarza, czekając w poczekalni, zamiast czytać stare czasopisma i się martwić, usiadła dyskretnie, skrzyżowała nogi i zaczęła masować punkt wątroba trzy na stopie przez but. Skupiła się na oddechu. Kiedy pielęgniarka wywołała ją dziesięć minut później i założyła mankiet, Krystyna była w stanie głębokiego spokoju. Jej wynik wynosił sto czterdzieści pięć na osiemdziesiąt pięć, wciąż nieco wysoki, ale drastycznie lepszy niż wcześniej. Krystyna odzyskała kontrolę nad swoim ciałem. Dlaczego jest to kluczowe dla osób po sześćdziesięciu roku życia? W miarę starzenia się nasze krążenie obwodowe się pogarsza. Stopy są często zimne, a głowa gorąca i pełna zmartwień. Ten prosty masaż robi dwie kluczowe rzeczy. Fizycznie ściąga krew do stóp, pomagając zrównoważyć temperaturę i ciśnienie ciała. Mentalnie wyciąga cię z obsesyjnych myśli i łączy z ciałem fizycznym. Nie lekceważ potęgi własnych palców. Masz w ciele naturalną aptekę. Musisz tylko nauczyć się z niej korzystać. Następnym razem, gdy poczujesz, że gorąco uderza ci do głowy lub serce bije szybciej z powodu złej wiadomości, nie biegnij od razu do apteczki. Usiądź, zdejmij but i znajdź punkt Taichong.
Daj swojemu ciału szansę na samoregulację. Aby zakończyć część edukacyjną, muszę, żebyś coś sobie zwizualizował. Wyobraź sobie, że próbujesz odpalić samochód w środku zimy na starym, gęstym i mulistym oleju silnikowym. Silnik ryczy, męczy się, a ciśnienie wewnętrzne rośnie. Dokładnie to dzieje się z twoim sercem każdego ranka, jeśli popełniasz błąd numer jeden w Polsce, wstajesz i natychmiast pijesz czarną kawę. Przez siedem czy osiem godzin snu twoje ciało się odwadnia, tracisz wodę oddychając i pocąc się. W rezultacie twoja krew rano jest gęstsza, bardziej lepka. Aby poruszyć tę gęstą krew, serce musi pompować ze znacznie większą siłą, podnosząc ciśnienie. Jeśli dodasz do tego kofeinę, która zwęża naczynia krwionośne, tworzysz idealną burzę. Zanim zrobisz Shuai Shou, zanim zrobisz przysiad przy ścianie, pierwszą rzeczą, która musi trafić do twojego ciała, jest woda. Ale nie zimna woda z lodówki, która może spowodować skurcz żołądka. Musisz wypić dużą szklankę letniej wody lub wody w temperaturze pokojowej. Pomyśl o tym jak o rozcieńczaniu tego gęstego oleju. Nawadniając się, zwiększasz objętość krwi i zmniejszasz jej lepkość. Krew płynie łatwiej, jak czysta rzeka zamiast bagna błota. Tylko tym gestem, zanim wyjdziesz z sypialni, już pomagasz obniżyć ciśnienie. Drugi krok, oddechowy pedał hamulca. Podczas wykonywania ćwiczeń, których cię nauczyłem, nie możesz oddychać byle jak. Większość z nas oddycha klatką piersiową, krótko i szybko. To mówi mózgowi, alarm. Musisz nauczyć się oddychania przeponowego. Połóż rękę na brzuchu. Biorąc wdech, twój brzuch powinien nadmuchać się jak balon. Wypuszczając powietrze, powinien opaść. Kiedy oddychasz wolno i głęboko, poruszając przeponą, stymulujesz nerw błędny. Nerw błędny to pedał hamulca twojego serca. Fizycznie niemożliwe jest bycie zestresowanym, jeśli oddychasz w tempie sześciu oddechów na minutę. Twoja mistrzowska rutyna, obudź się i usiądź na łóżku. Wypij szklankę letniej wody. Wykonaj swoje ćwiczenia fale lub przysiad oddychając zawsze brzuchem. Licz cztery sekundy na wdech, cztery sekundy na wydech. To połączenie mechaniki, ćwiczenia, chemii, woda i neurologii, oddech da Ci prawdziwe rezultaty. Przyjaciele, przebyliśmy dziś ważną drogę. Chcę, żebyś zabrał ze sobą to przesłanie wyryte w pamięci. Nadciśnienie nie musi być wyrokiem nieuchronnego pogorszenia stanu zdrowia. Często wmawia się nam, że po skończeniu sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu lat naszym jedynym przeznaczeniem jest branie większej liczby tabletek i siedzenie na kanapie. Ale dziś odkryłeś, że twoje ciało to wspaniała maszyna, która reaguje, jeśli dasz jej odpowiednie bodźce. Pamiętaj o swojej nowej porannej rutynie. Szklanka letniej wody, by rozrzedzić krew, Shuai Shou, by obudzić krążenie, przysiad przy ścianie, by uwolnić ten cudowny tlenek azotu i punkt Taichong, jeśli potrzebujesz pilnego spokoju.
Nie próbuj robić wszystkiego idealnie od pierwszego dnia. Zacznij od jednego. Wybierz to, co najbardziej ci się podoba i zrób to jutro. Mały krok jest lepszy niż brak działania. Jeśli ten tekst dał ci nadzieję lub nowe narzędzie, podziel się nim. Wyślij go bratu, sąsiadce lub udostępnij w grupie rodzinnej. Zdrowie to jedyny prezent, który mnoży się, gdy się nim dzielimy. Dziękuję za poświęcony czas, który jest najcenniejszą rzeczą, jaką masz. Dbaj o siebie, kochaj siebie i pamiętaj, nigdy nie jest za późno, by odmienić swoje zdrowie. Nazywam się doktor Ksawery Brudziński i do zobaczenia następnym razem.